Cześć, witajcie, tutaj ja, Avi. Dzisiaj jestem sam, znaczy w sumie ta seria, którą właśnie nagrywamy, którą teraz oglądacie, mam na myśli, czyli Transformice dla początkujących. Zazwyczaj jest tą serią właśnie, w której tylko ja jestem, bo w sumie to jest bardziej poradnikowe niż wiadomo taki gameplay czy coś innego, to jest czysty poradnik, więc tutaj no, mogłoby być małe zamieszania. W tym odcinku chcę wam zaprezentować, jak zrobić sobie awatar, czyli ten tutaj obrazek na profilu. Jest to naprawdę bardzo proste, nie rozumiem w sumie kłopotu, aczkolwiek sam kiedyś w tym miałem kłopot. No i rozumiem, że ktoś może tego nie wiedzieć. No to od początku yy, powiem, na czym się wzoruje ta seria, żebyście wiedzieli. Jest to seria dla graczy nowicjuszy bądź osób, które może czegoś nie wiedzą i chciałyby się dowiedzieć o tej grze, bądź długo nie grały i chcą sobie przypomnieć. Jest tego już chyba trzeci odcinek z tego, tak powiem, z tej znaczy się serii, więc yy, będzie tam wiadomo playlista gdzieś tutaj w odnośniku i może obejrzcie sobie pozostałe odcinki, a ja bez już tego przeciągania pokażę wam ten naprawdę szybki i prosty poradnik. No to na sam początek, żeby sobie zamieścić tutaj wiadomo nasz awatar. Nie jest to związane z Transformice, bo trzeba wejść na forum. No to klikamy sobie forum i powinno nam wyskoczyć właśnie strona Alterier, czyli właśnie ta teraz wam pokażę, o właśnie ta. No. Na tej stronie tutaj mamy nasze konto. Jeżeli nie jesteście zalogowani, to się trzeba zalogować. I na naszym tutaj koncie klikamy i mamy takie coś jak mój profil. Wchodzimy na mój profil, klikamy sobie nasz nick i mamy tutaj takie opcje jak skarga. <laughs> No tego raczej nie będziemy używać. Uwaga, zmień awatar, usuń awatar, edytuj profil i parametry. No chyba nie ciężko się zorientować, że my się będziemy skupiać na zmień awatar. Tak, może sobie usunąć, nie mieć nic, ale wiadomo, zawsze fajnie mieć jakiś awatar, nie? No dodajemy sobie zmień awatar i nam teraz proszą, żebyśmy dali źródło, czyli wybrali sobie pokrótce plik. Klikamy sobie przeglądaj, wybieramy sobie jakieś tam byle co. Ja może sobie na przykład tego odcinka dam jakiś fanarcik od was, może taki, i dam potwierdź. Gdzieś tu wam pokażę tego fanarta, którego sobie ustawiłem. Przy okazji pozdrawiam użytkownika Kawaii, która go narysowała. W sumie jak i wszystkie fanarty są naprawdę prześliczne. No i klikamy potwierdź. Awatar może się ładować jakieś dobre kilka minut, więc nie będzie go od razu na naszym profilu, ale po jakimś czasie już będzie. Odskoczyło, czyli już jest. Kliknę drugi raz na wszelki wypadek. No i nasz profil już powinien się załadować. Nasz awatar na profilu, mam na myśli. O, no to wchodzimy do, do gry. Jeszcze się nic nie zmieniło, można zauważyć, ale kiedy wyjdziemy z gry, zrobię małe cięcie. Aha, nie pokazuję. Dobra. Jak można zauważyć w grze, jeszcze się nic nie zmieniło, ale jak wyjdziemy z gry i z powrotem wejdziemy, no to można zauważyć, że nic się nie zmieniło. No i dziękuję za oglądanie.
<laughs> Nie no, oczywiście taki żart. E, awatar się będzie jakiś czas niestety musiał tutaj ładować. On będzie dopiero po jakimś czasie, więc to trzeba być tutaj cierpliwym. No i ja ten czas muszę poczekać, co nie, żebyście wierzyli, że to działa. Więc ja tu sobie poczekam, aż awatar się załaduje i widzimy się za jakiś czas. W sensie tutaj będzie cięcie, ale no ja muszę poczekać. <laughs> Ale powracając jeszcze do strony Alterier, można zauważyć, że nam się załadowało tutaj, więc to już chyba wystarczający dowód. Ale i tak jeszcze wam pokażę w grze, że to działa. Dobra, już jestem. Yy... <laughs> Ja ten odcinek naprawdę już dawno temu nagrywałem i teraz jest chyba piąty dzień, <laughs> może tydzień od tego, jak nagrywałem tamte poprzednie części. Yy, niesamowicie długo mi się ładował ten awatar. Ja nie, nie wiem, pierwsze trzy dni nie było go, a potem już w sumie nawet nie patrzyłem na to, nie, po prostu nie grałem. Tak po pięciu dniach dopiero coś się zadziało. Pierwsze trzy dni grałem, potem miałem przerwę dwa dni. Dzień, no bo piąty to właśnie dzisiaj jest, no i się zmienił w końcu, nie? Więc czasem naprawdę trzeba długo poczekać, no ale widać, że działa. Więc y, to był poradnik, y, jak zmienić swój awatar na swoim profilu z serii Transformice dla początkujących. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Możecie dać jakąś, y, nie wiem, ocenę pod tym filmem. Polecam również Paulinom, żeby nas obserwować, dalsze nasze materiały, a my się, a ja się będę już z Wami żegnać. No i widzimy się w następnym odcinku. No to cześć! A, i zapraszam Was, zapraszam Was na nasz serwer Discord, który będzie w opisie. Cześć!